Kolejna część audiobooka dotycząca poziomów świadomości według Hawkinsa, oparta o własną książkę Wszystko jest wibracją. Chodzi tu o poziom na skali 350, o czwarty poziom pozytywnym. Na tym poziomie leży akceptacja, której wibracja według Hawkinsa wynosi 350. Akceptacja jest zapewne jakościowo różna od neutralności i gotowości, więc jest na wyższym poziomie. Tutaj jeszcze mocniej pojawiają się takie pojęcia jak plan duszy, odpowiedzialność, przeznaczenie i rezygnacja z walki. Własna perspektywa patrzenia na świat zyskuje ostrzejsze kontury. Człowiek staje się bardziej świadomy, że jest częścią planu wszechświata. Jego własny plan duszy jest częścią wielkiego planu i to zaczyna w tym momencie dostrzegać czy rozumieć. Zaczyna rozumieć, że indywidualny plan jest zsynchronizowany z planem Boga. W tym miejscu przestaje się patrzeć na zbiegi okoliczności jako na przypadki. Świadomy obserwator zauważa, że za każdą sytuacją kryje się jakaś intencja. Nawet za bolesnymi doświadczeniami kryje się głębsze znaczenie. Jeśli odkryje Się to znaczenie, zrozumie się, co należy robić i jak sobie z taką sytuacją poradzić. Tacy bystrzy ludzie zaczynają widzieć coraz więcej połączeń w głębszym sensie, tak zwanych synchronizacji. Jeśli komentuje się to, co w taki sposób jest zauważalne, komentuje się to wśród innych, postronnych, którzy żyją jeszcze w negatywnym segmencie, jest się wtedy określanym jako fantasista lub teoretyk spiskowy. Dlatego tutaj zalecam ostrożność. Ale nie chcemy sprawiać błędnego wrażenia, że wszystko z góry jest ustalone. Nic w planie, wielkie czy małe, nie jest z góry określone, tak jak my możemy to sobie wyobrazić, to znaczy w sensie determinacji. Wielu teologów i filozofów bezskutecznie nad tym łamało sobie głowy. Wola człowieka jest naprawdę wolna. Wykonanie planu, ale także działania wbrew planowi są możliwe, ale dostosowane do całości, aby na końcu osiągnąć możliwie najlepszy rezultat. To, czego nie osiągniesz podczas jednego życia, przechodzi do następnej inkarnacji i tam będzie kontynuowane. Osoba na tym poziomie rozumie, że z jednej strony wszystko jest w jej rękach, a z drugiej strony najlepsze rezultaty można osiągnąć, gdy odkryje się swój własny plan duszy i zastosuje się do jego wskazań. Jeśli tego się nie zrobi, utknie się w rozwoju, stanie się nieszczęśliwym i zmarnuje się być może cały kawałek życia. Osoba jest na tym poziomie całkowicie suwerenna, ale w poniższych poziomach ma tylko wrażenie suwerenności, czyli jest tylko teoretycznie suwerenna.
W praktyce czuje się taki człowiek zależny od ograniczeń Matrixa, przynajmniej do momentu, aż osiągnie poziom akceptacji. Czuje się więc zależny od oczekiwań innych, którzy ingerowali lub wkroczyli w jego życie, na przykład jako członkowie rodziny lub pracodawcy. Oni, ci inni, próbują uregulować jego życie. Mają wobec niego oczekiwania, ponieważ są mężem, żoną, dziećmi, rodzicami, wnukami albo szefem. Uważają, że więzy rodzinne lub inne uprawniają ich do tego, nie zwracając uwagi na to, że ich oczekiwania lub decyzje, nawet jeśli mają dobre intencje, naruszają autonomię osoby lub idą po prostu za daleko. Może chcieli dobrze, ale działają nieczule, a czasem nawet nierozsądnie. Mogą jednak posunąć się tylko na tyle w tej kwestii, na ile pozwala na to odbiorca tych ingerencji. Ma jednak swoje własne motywy, by na to pozwolić, które często wynikają z braku lub z niezrozumiałej miłości własnej. Wyzwolenie z błędnie rozumianego brania względu na innych następuje tylko na poziomie akceptacji. Na tym etapie uświadamia bowiem sobie, że jest naprawdę wolny, nie tylko teoretycznie. Rozumie, że musi brać odpowiedzialność za wszystko, co myśli, mówi i robi. Nie może już dłużej ukrywać się za wymówkami dyktowanymi przez jego ego. Na tym poziomie rozumie, jak wszystko działa. Rozumie, że każdy ból psychiczny, każda wyboista i zła ścieżka jest wynikiem głębokiej, głębszej przyczyny, którą należy znaleźć i rozwiązać, aby wyeliminować dysharmonijne konsekwencje w życiu. Środowisko w swoich relacjach wydaje się tylko wtedy naruszać Twoją autonomię, gdy wysyłasz fałszywe sygnały. Jeśli nie trzymasz się swoich przekonań, jeśli przeginasz się ze strachu przed utratą sympatii, ze strachu przed konfliktami i dysharmonią. Jeśli nie dotrzesz do sedna niezadowalającej sytuacji, jeśli nie zaakceptujesz prawdy, prawdziwej przyczyny odpowiedzialnej za sprzeczne konsekwencje, jeśli nie wyeliminujesz przyczyny z życia, synchronizacja ze wszechświatem Nie może pójść dalej albo nie może dojść do skutku. Ale ludzie na niższych poziomach świadomości tego nie rozumieją, nie widzą połączeń i dużo niszczą po drodze. Nisko wibrująca osoba traci okazję, często podejmuje błędne decyzje i denerwuje się konsekwencjami powstałej w ten sposób dysharmonii. Odpowiedzialność na tym poziomie oznacza harmonię. To także odwaga w dostrzeżeniu prawdziwych przyczyn, akceptacji ich i uporządkowania tego. Człowiek, który coś obiecuje, a potem nie zdoła tego dotrzymać, który jest niekonsekwentny, który nie obstaje przy swoich czynach, tworzy w sobie dysharmonię, a tym samym także między sobą a wszechświatem. Wzięcie odpowiedzialności, zaakceptowanie tego, co jest prawdą, leczy tą dysharmonię. Ale proces akceptacji może być bardzo bolesny. Z drugiej strony zawsze miałeś wrażenie, że kiedy wziąłeś na siebie odpowiedzialność, nawet jeśli było to bolesne, poczułeś się później lepiej. To była ogromna ulga, gdy wprowadziłeś w życie coś, o czym zawsze marzyłeś. To było uzdrowienie przez wzięcie odpowiedzialności. To była akceptacja prawdy. Przykład. Osoba, która skarży się na swoje choroby i nieszczęście, przychodzi do uzdrowiciela. Jest taka nieszczęśliwa. Uzdrowiciel obiecuje jej całkowite uzdrowienie, jeśli rozwiąże pewne konflikty w swoim życiu. Kiedy się o tym dowiaduje, nie chce już być uleczona. Straciłaby litość otaczających ją osób, nie byłaby już wożona na wózku inwalidzkim, musiałaby się obejść bez sług czy lakajstwa innych. To straty, dlatego woli pozostać przy swojej rzekomej chorobie i dalszemu marudzeniu. Na poziomie akceptacji istnieje jednak szczególna świadomość. Uświadamiamy sobie, że akceptacja jest szczególną harmonijną postawą, która buduje most do wszechświata. Działanie wbrew zaakceptowaniu prawdziwej przyczyny, a o to tu właśnie chodzi, Przyciągnęłoby za sobą odpowiednie negatywne konsekwencje. Nawet myślenie podlega zasadzie odpowiedzialności i akceptacji. Kiedy ktoś w swoim umyśle dokonuje błędnego osądu, jest obraźliwy, poniżający, lekceważący, ale także okłamuje samego siebie lub nie chce zdać sobie sprawy z prawdziwych przyczyn jego nieszczęścia, wysyła niską wibrację. Jezus wypowiedział się o wadze odpowiedzialności za myśli w kilku miejscach, albowiem z wnętrza, z ludzkich serc wychodzą złe myśli, wszeteczeństwo, kradzież, morderstwo, cudzołóstwo, chciwość, niegodziwość, oszustwo, rozwiązłość, zawiść, oszczerstwo, pycha i nierozsądek. Całe to zło pochodzi z wnętrza i czyni ludzi nieczystymi. Marek 7,21-22. Co wysyła taki człowiek, który osiąga poziom akceptacji 350? Wysyła chęć dostrzeżenia wszystkiego w związku z planem wszechświata i usunięcie z życia tego, co uniemożliwia mu własną autentyczność. Uzyskuje umiejętność wcześniejszego rozpoznania przyczyny braku autentyczności. Chce być prawdziwy, autentyczny, przystający do swojego wnętrza, a więc także do wszechświata. Akceptuje siebie takim, jakim jest. Nie oszukuje się. Ta akceptacja jest przesyłana do wielkiego lustra wszechświata. Rezygnacja z obrony przed tym, co jest, przyciąga wolność od lęków i wolność od lgnięcia do ego. Przyciąga spokój i pokój. Na gotowość do odważnego wstawiania się za własnymi myślami, słowami i czynami odpowiada lustro jeszcze większą odwagą, by stanąć w obronie własnych przekonań lub przebrnąć przez coś lub zrezygnować z obawy o własną reputację za cenę autentyczności. Odzyskuje moc, której zaczątki wysyła, nabiera odwagi i siły, by z przekonania realizować to, co uważa za słuszne. Nie może już dłużej ukrywać się za wymówkami, ponieważ czuje, że każda wymówka wywołałaby nową dysharmonię. Ponieważ znikają wskutek tego nastawienia przeszkody, zniechęcenia i mglista wiedza, jest znacznie bardziej prawdopodobne, że osiągnie swoje cele. Jak dochodzi do akceptacji?
Akceptacja jest wynikiem rozwoju na poziomach świadomości. Kiedy świadomie patrzysz na swoje życie i otrząsasz się z negatywności pochodzącej z negatywnego segmentu świadomości, wtedy wszechświat prowadzi cię dalej. Nie pozostaje się na poziomie neutralności. Nierozwiązany problem, dysharmoniczna konstelacja są następnie rozpoznawywane od strony przyczyny. Nie da się tego już obejść, ale jeśli nie zaakceptujesz prawdy, ból nierozwiązanej sytuacji tylko się zwiększy. Wszechświat zawsze będzie kreował nowe sytuacje pozwalające na doświadczenie bólu wynikającego z braku akceptacji prawdziwej przyczyny. Trwało będzie to tak długo, dopóki się tego nie zaakceptuje i nie zacznie działać. Niebo chce doprowadzić do absolutnej harmonii z tym, co jest wysyłane na tym etapie. Najważniejszym instrumentem stają się zatem doświadczenia bólu i jego interpretacja. Reszta przychodzi ze wszechświata, od Ducha Świętego albo tego, kto prowadzi cię przez życie.